Mehr als hundertsiebzigtausend Kinder sind im ganzen Land eingeschrieben.
Do wszystkich ocalałych. Mam nadzieję, że ktoś to oglądnie. Są już blisko. Opanowali większość miast, większość moich znajomych, przyjaciół, rodzina. Większość z nich to dotknęło. Chyba wpadli na mój trop. Mam nadzieję, że za szybko mnie nie znajdą. Jeżeli ktoś to ogląda, wiedzcie, wiedzcie, że jest iskierka nadziei. Heavy Padaczka Studio. Dołączcie do nas. Ostatnia deska ratunku, ostatnia iskierka nadziei przed powagą. Poważni ludzie są coraz bliżej. Jeżeli jesteście chociaż trochę podobni do nas, jeżeli jesteście inni, jeżeli jesteście bardzo niepoważni, dołączcie do nas.